Jasełka to nieodzowny element świąt Bożego Narodzenia. Ich tradycja sięga 1223 roku, kiedy to po raz pierwszy urządził je święty Franciszek z Asyżu. Zorganizował je w skalnej grocie. Od tamtego czasu wiele się zmieniło. Dzisiaj jasełka to przedstawienia, w których nawiązuje się do współczesności, ale także do tradycji. Najpiękniejsze i najwdzięczniejsze są grane te przez najmłodszych aktorów.
Pierwotnie jasełka organizowane były tylko w kościołach. Na tle dekoracji z grotami, skałami, roślinnością obok żłóbka ustawiano nieruchome, adorujące postacie pastuszków, zwierząt, trzech wschodnich królów. Rozkwit tradycji jasełek następuje w XVII i XVIII wieku. W miejsce pełnych prostoty średniowiecznych misteriów powstają sceny odznaczające się przepychem i bogactwem. W bocznych kaplicach kościołów urządzano wielkie panoramy ze sztucznymi grotami, strumieniami płynącymi wśród lasów i pól, a w tle widniały malowane na papierze ruiny zamków czy zabudowania miast. Każda z narodowości dodawała sobie tylko właściwe sceny i postacie. W Polsce ogromnym powodzeniem cieszyły się zawsze postaci polskich bohaterów narodowych Czarnieckiego i Sobieskiego. Początkowo jasełka odbywały się tylko w budynkach kościelnych. Z czasem wyszły poza kościelne mury. Widowiska jasełkowe przeniosły się też do karczm, szop, większych izb, na place i ulice miast. Z rąk duchowieństwa przeszły w ręce komediantów. Powoli miejsca żywych postaci zastępowano kukiełkami, którym głosu udzielali ukryci kolędnicy, a z czasem aktorzy. Jasełka ruszyły w podróż, odwiedzając bogate domy, dwory szlacheckie, dwory królewskie, a nawet profesjonalnie zbudowane pomieszczenia teatralne. To historia. Bardzo piękna i bogata. A dzisiaj? Dzisiaj jasełka odgrywane są w kościołach, teatrach, na placach, w szkołach i przedszkolach. I te ostatnie są chyba najwdzięczniejsze. Nasza kamera zarejestrowała jasełka w przedszkolu Dawid i Jula.
Witaj, Dzieciąteczko w żłobie, kłaniamy się dzisiaj Tobie i bardzo dziękujemy, żeś zamieszkał na tej ziemi.